W dzisiejszym wydaniu telewizyjnego przeglądu tygodnia. Jarmarczna Warszawska.
Byliśmy też zaskoczeni ilością zgłoszeń na ten dzisiejszy jarmark, bo one płynęły tak naprawdę z całej Polski.
Ksiądz Twardowski w Ciechanowie.
Bardzo się cieszę, że ta premiera odbyła się w Ciechanowie. To było od początku naszym marzeniem, żeby wyjeżdżać ze spektaklami, z premierami na Mazowsze.
Sukcesy ciechanowskiej policji.
No, trzeba wyeksponować, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego. To rzeczywiście rok, gdzie nastąpił no, bardzo istotny spadek liczby wypadków drogowych.
Oraz Ciechanowski Tydzień Wiedzy o Autyzmie.
Chodzi o to, żeby mówić o autyzmie, który jest naprawdę teraz ogromnym problemem, o którym mówi się coraz więcej, jednak wciąż za mało.
Stoiska z rękodziełem, warsztaty, ludowa muzyka, świąteczne przysmaki oraz różnego rodzaju artystyczne propozycje. To wszystko znalazło się na sobotnim Ciechanowskim Jarmarku Wielkanocnym. To pierwsze tego typu wydarzenie organizowane na deptaku, ale jak zapewnia prezydent miasta, nie ostatnie.
Tak duża obecność mieszkańców Ciechanowa już na samym początku, na otwarciu tego jarmarku pokazuje, że jest potrzeba ze strony em, Ciechanowian. Wobec tego myślę, że częściej trzeba organizować tego typu wydarzenia, nie tylko okazjonalnie z okazji świąt. Planowaliśmy w tym roku jarmark z okazji Pożegnania Lata i jarmark Bożonarodzeniowy jeszcze. Natomiast myślę, że um, jestem pod wrażeniem tej, tej um, licznej obecności mieszkańców. W związku z tym na pewno jeszcze do kalendarza dołożymy um, kilka takich wydarzeń weekendowych.
W ubiegłych latach jarmarki odbywały się w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki. W tym roku po raz pierwszy impreza była zorganizowana wspólnie przez miasto i powiat.
Od lat zabiegałam, żeby takie jarmarki świąteczne były wspólne, bo Powiatowe Centrum Kultury organizowało jarmarki wielkanocne, bożonarodzeniowe na naszym dolnym parterze w kawiarni artystycznej. I było duszno, było ciasno, a zainteresowanie ogromne i zawsze marzyłam o tym, żeby w Ciechanowie było tak, jak w innych miastach w Polsce i, i w Europie, jak w Krakowie, w Warszawie, w Wrocławiu, kiedy po prostu wychodzi się z produktami i spożywczymi, i artystycznymi, i rzemieślniczymi w przestrzeń miast. I nareszcie w tym roku organizuje to samorząd miasta, powiatu i kupcy. I impreza naprawdę jest duża, szeroki wybór towarów, bardzo się z tego cieszymy.
Radni powiatu ciechanowskiego niemal jednogłośnie podjęli decyzję o zmianie patrona zespołu szkół numer dwa w Ciechanowie.
Podejmiemy działania typowo organizacyjne, aby zmienić już legislacyjnie imię szkoły, czyli wystosowanie odpowiednich pism do instytucji, partnerów szkoły z informacją o zmianie nazwy patrona, jak również no, przede wszystkim wymiana stempli, pieczątek, pieczęci szkolnych. Mam nadzieję, że ten cały proces zajmie nam czas do końca bieżącego roku szkolnego.
Dotychczasowym patronem szkoły był Oskar Lange, współpracownik aparatu bezpieczeństwa ustroju komunistycznego.
Wiemy, że patron, były już patron Oskar Lange, pomimo tego, że był cenionym naukowcem w dziedzinie ekonomii, To jednak ma bardzo niekorzystne, że tak powiem, etapy swojej historii i współpracy z agenturą komunistyczną. W związku z tym być może, że będzie tak, że, że pamiątki po Oskarze Lange, ale nie ma ich dużo, oczywiście to są jakieś popiersie czy płaskorzeźba, no zostaną usunięte. Natomiast sztandar życzyłbym sobie jako dyrektor szkoły, żeby, żeby został gdzieś tam w archiwum jako pewien dowód tej, tej przeszłości, że, że taka, taką nazwę szkoła nosiła.
Nowym patronem szkoły będzie Adam Mickiewicz.
pierwszego września mam nadzieję, że to będzie taka uroczystość już wyjątkowa, gdzie będziemy mogli już rzeczywiście oficjalnie przejść do tego nowego patrona jako osoby, która staje się wzorem czy autorytetem dla naszych, dla naszej społeczności. Ale również mam nadzieję, że będziemy już mieli nowy sztandar dla zespołu szkół numer dwa i w ten czas będzie jak gdyby poświęcenie sztandaru, wręczenie go uczniom, jak gdyby rozpoczęcie nowego etapu w historii patrona Adama Mickiewicza, który jak gdyby jest patronem już całego zespołu, a nie tylko liceum.
W poniedziałek odbyła się oficjalna inauguracja Teatru Mazowieckiego w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie. Była to pierwsza premiera teatru na Mazowszu. Na deskach Powiatowego Centrum zagościł spektakl poetycki Miłość na podstawie wierszy księdza Jana Twardowskiego, wybitnego przedstawiciela liryki religijnej.
Bardzo się cieszę, że ta premiera odbyła się w Ciechanowie. To było od początku naszym marzeniem, żeby wyjeżdżać ze spektaklami, z premierami na Mazowsze, żeby to nie były tylko spektakle, które robimy w Warszawie, a później je przewozimy. Teraz ten spektakl przyjedzie do Warszawy. My mamy premierę warszawską dwudziestego dziewiątego kwietnia, czyli po, po Ciechanowie. I z tego się niezwykle cieszę, bo ta nasza inicjatywa jeżdżenia z, i budowania wspólnego takiego repertuaru w Teatrze Mazowieckim razem z ośrodkami na Mazowszu, no, sprawdza się, potwierdza się, są już osoby, które czekają na nas. Ciechanów jest takim w ogóle ewenementem, bo jesteśmy tu po raz czwarty w bardzo krótkim czasie, co mnie zaskoczyło pozytywnie, że Państwo chcecie chodzić do teatru, to, ale to też potwierdza na nasze przypuszczenia, że tak może się zdarzyć.
Zapytaliśmy Janusza Strobla, jak powstawała część muzyczna przedstawienia, czy są to nowe kompozycje.
Częściowo, częściowo, ale część była oparta na e, klasycznych utworach, które piszę również od wielu lat i na bazie niektórych utworów e, coś stworzyłem, coś na kształt parafrazy, improwizacji, które miały służyć właśnie tutaj ilustracji muzycznej pod niektóre wiersze, które fenomenalnie zresztą mówi Adam.
Spektakl powstał z okazji obchodów roku księdza Twardowskiego na Mazowszu, związanych z jego setną rocznicą urodzin.
Nie był człowiekiem z betonu i to widać w tej poezji. Ona jest, bym powiedział, nie tylko o mrówkach, konikach polnych tam, prawda, lwach na muszce i tak dalej. On to często używa, ale, ale jest to bardzo głęboka poezja w niektórych przypadkach, w niektórych wierszach. Bardzo głęboko dotyka człowieka i zwraca się do człowieka takiego samego jak on.
Iluminacje wybranych budynków, projekcje filmów, warsztaty czy niebieski happening to tylko niektóre z wydarzeń, jakie będą towarzyszyły obchodom Ciechanowskiego Tygodnia Wiedzy o Autyzmie.
Rozpoczęliśmy Wielki Tydzień i nie jesteśmy w stanie zrobić, przeprowadzić akcji jednym ciągiem dni, bo tak by pewnie było, gdyby, gdyby nie układ kalendarza. Natomiast już ósmego kwietnia Miejski Zespół Szkół numer dwa organizuje dla swoich uczniów wewnętrzne, wewnętrzne warsztaty. Jest to szkoła z oddziałami integracyjnymi, która z ramienia jakby Ministerstwa Edukacji Narodowej na terenie Ciechanowa pod patronatem samorządu zajmuje się integracją. Natomiast dziewiątego kwietnia zaplanowaliśmy taki kulminacyjny moment, kiedy z młodzieżą z właśnie szkół integracyjnych, przedszkoli integracyjnych, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego przemaszerujemy od zegara. Cieszymy się, że wspólnie z prezydentem Kosińskim pod ratusz, pod ratuszem w formie happeningowej, wesołej, zabawowej zaangażujemy wszystkich do niebieskiego, niebieskiego pląsania. Tu już włączymy się wspólnie z harcerzami i takim wielkim kręgiem i wypuszczeniem światełka symbolicznego do nieba zakończymy, aby pokazać, że jesteśmy razem.
Zapis wideo całej rozmowy można znaleźć na naszej stronie internetowej k r d p kropka f m. Komendant ciechanowskiej policji podczas poniedziałkowej sesji Rady Powiatu podsumował stan bezpieczeństwa i porządku publicznego w powiecie ciechanowskim w roku dwa tysiące czternastym.
Ogólnie myślę, że dobrze, jeżeli chodzi o stan bezpieczeństwa na terenie powiatu, zarówno jeżeli chodzi o przestępczość kryminalną, jak również wykroczenia, te, które głównie nurtują naszą społeczność, czyli przeciwko bezpieczeństwu publicznemu, zakłócenia, również bezpieczeństwo w ruchu drogowym. No tu, tu no, trzeba wyeksponować, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego. To rzeczywiście rok, gdzie nastąpił no, bardzo istotny spadek liczby wypadków drogowych do trzydziestu pięciu, co praktycznie w latach y, ubiegłych to był bilans kwartału, a rok dwa tysiące czternasty właśnie zamknął się liczbą trzydziestu pięciu wypadków drogowych i dziesięcioma ofiarami śmiertelnymi.
Nowym obszarem wzmożonych działań policji jest cyberprzestępczość.
Tutaj dzisiaj nie mówiłem o przestępczości, o cyberprzestępczości. Mówiłem o kradzieżach, włamaniach i uszkodzeniach mienia. To są trzy podstawowe kategorie przestępstw na terenie powiatu. Na temat cyberprzestępczości będziemy rozmawiać w czasie debaty społecznej, na którą Państwa już serdecznie teraz zapraszam dwudziestego pierwszego maja tego roku w siedzibie Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej o godzinie dwunastej.
Drodzy mieszkańcy Ciechanowa, słuchacze Katolickiego Radia Diecezji Płockiej, proszę przyjmijcie od władz miasta życzenia zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt wielkanocnych. Niech ten czas będzie okresem spędzonym w gronie najbliższych, niech będzie też wytchnieniem od codziennych obowiązków zawodowych, a żebyśmy po świętach wielkanocnych wrócili do tych obowiązków z pasją i jeszcze większą energią. Wszystkiego co najlepsze dla wszystkich mieszkańców Ciechanowa.
W imieniu własnym wszystkich policjantów, policjantek, pracowników policji chciałem złożyć nasze serdeczniejsze życzenia świąteczne wszystkim radiosłuchaczom Katolickiego Radia Diecezji Płockiej. Spokojnych, zdrowych, bezpiecznych świąt Wielkiej Nocy spędzonych w gronie rodzinnym. No i oczywiście obfitego dyngusu, ale z tego, co widać za oknem, to chyba nam atmos- aura zapewni tą, tą tradycję.
Przede wszystkim, żeby to były święta spokojne, żeby były ciepłe, żeby nasi mieszkańcy mogli te święta spełnić w gronie rodzinnym, żeby stół świąteczny był bogaty. No a przede wszystkim są to święta Zmartwychwstania Pańskiego, zatem w tym wymiarze duchowym, aby w wyciszeniu no, mieli tą wiarę, nadzieję i miłość.
Kochani, niech każdy z nas w tym wymiarze indywidualnym, ale także w wymiarze wspólnotowym, jako wspólnota rodzinna, jako wspólnota parafialna, znajdzie drogę do zmartwychwstałego Pana. Niech to spotkanie ze zmartwychwstałym napełnia nasze serca radością, pokojem, optymizmem, tym Bożym, nadprzyrodzonym entuzjazmem. I kończę moje życzenia słowami naszego poety narodowego, wieszcza Zygmunta Krasińskiego. Próbę grobu my przeżyli, prawem naszym zmartwychwstanie. Naszym prawem jest zmartwychwstać razem z Jezusem. Wesołych, radosnych, błogosławionych świąt. Szczęść Boże.
Z okazji świąt Wielkiej Nocy niosących nadzieję i odrodzenie życia pragniemy złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności. Niech uroczystość Zmartwychwstania trwale zagości w naszych sercach, niosąc wiarę, nadzieję i miłość. Życzymy radosnego świętowania w gronie najbliższych. Redakcja i pracownicy Katolickiego Radia Diecezji Płockiej.